Przypomnij sobie, ile kanałów poniżej 1000 widzów zasubskrybowałeś. Zgodnie z opinią ekspertów dużo chętniej obserwowane są konta z większą ilością obserwujących. Dlatego właśnie powstało Hype Train. Na stronie masz wiele usług, które pomogą ci się wybić dosłownie na każdej platformie. Zainwestuj w swój sukces z hypetrain.pl.
Wiocha Gang. Film ten zawiera fragmenty, w których występują amatorzy i nie ma na celu nikogo zniesmaczyć, zalecamy ostrożność.
My jesteśmy Wiocha Gang, rozwalamy każdy dźwięk. My jesteśmy Wiocha Gang, leczę uszy trzeci dzień. My jesteśmy Wiocha Gang, rozwalamy każdy dźwięk. My jesteśmy Wiocha Gang, leczę uszy trzeci dzień.
Wiocha Gang. Wiocha Gang. Wiocha Gang, my jesteśmy Wiocha Gang, rozwalamy każdy dźwięk. Wiocha Gang. Wiocha Gang. Wiocha Gang, my jesteśmy Wiocha Gang, leczę uszy trzeci dzień.
Włosy mam na klacie i osrane gacie. Kontent nam się kończy, to nawijam gówno w chacie.
Dupy se liżemy, Matitka pozwiemy, prawa nutki zabierzemy, agencja to hieny.
On to wielki psychol number one, zero w bani, pustostan. Głupi bezczel, tępy dzban, w polo jak orangutan. Osiedlowy burdel w dziczy i sprzedaj na monia. Na trzepaku z debilami, kretyn w ustach Fiona. Insta, Facebook, Twitter. Wyśmiewaju Peter. Rano, we dnie, w nocy. Leksiu się tu toczy. My jesteśmy Wiocha Gang, rozwalamy każdy dźwięk. My jesteśmy Wiocha Gang, leczę uszy trzeci dzień. My jesteśmy Wiocha Gang, rozwalamy każdy dźwięk. My jesteśmy Wiocha Gang, leczę uszy trzeci dzień.
Wiocha Gang. Wiocha Gang. Wiocha Gang, my jesteśmy Wiocha Gang, rozwalamy każdy dźwięk. Wiocha Gang. Wiocha Gang. Wiocha Gang, my jesteśmy Wiocha Gang, leczę uszy trzeci dzień.
Okej. No, na pewno lepszy niż oryginał, no. Tak ze dwa razy się uśmiechnąłem. Są raz do samochodu? No ja nie wiem, czy takich bitów bym słuchał w samochodzie.